Witam na kanale Kolejowe Modelarstwo Kartonowe. W dzisiejszym dwudziestym dziewiątym odcinku relacji z budowy modelu kartonowego parowozu Bułgar przykleimy blachy mocujące stojak kotła i walczaka oraz zamontujemy wykonany w poprzednim odcinku układ parorozdzielczy do stoi, starając się zrobić układ jako ruchomy. Zapraszam na film. Zaczynamy od przyklejenia belek stawidła do blachy numer sześćdziesiąt jeden sześćdziesiąt dwa. Smarujemy klejem i przyklejamy obie belki w oznaczonych miejscach. Miejsca łączenia się belek z blachą przybrudzamy kredką A K dziesięć zero trzydzieści. Metodą na mokro wykonujemy zabrudzenia, rozprowadzając kredkę pędzlem. Druga zastosowana kredka to A K dziesięć zero dwadzieścia sześć. Blachę wraz z belkami przyklejamy do stoi w oznaczonym miejscu. Smarujemy klejem i przyklejamy.
Następnie belki stawidła od drugiej strony przyklejamy do blachy numer pięćdziesiąt cztery. Zamontujemy teraz wiązary wykonane w odcinku dziewiętnastym. Najpierw zakładamy je na stronę lewą parowozu. Oczywiście można zacząć od strony prawej. Zdejmujemy korbowód ze sworzni koła trzeciej osi i zakładamy wiązary na wszystkie koła. Następnie zakładamy z powrotem korbowód na czop koła trzeciej osi. Zajmiemy się teraz przeciwkorbą. Przyklejamy ją klejem cyjanoakrylowym zgodnie z rysunkiem odpowiednio dla danej strony. Nakładamy przeciwkorbę i przyklejamy klejem. Miejsce klejenia przybrudzamy łoszem olejnym Tamiya osiemdziesiąt siedem sto trzydzieści jeden. Na wszystkie czopy kół od strony lewej parowozu naklejamy imitację nitów o średnicy troszkę większej niż sam czop. Zapobiegnie to wysuwaniu się wiązarów z czopów. Połączymy teraz wodzidło z wahaczem. Aby miejsce łączenia było ruchome, połączenie wykonujemy z jednomilimetrowego krótkiego pręta. Pręty przyklejamy na stałe do wodzidła i na nie nakładamy końcówki wahacza. Do przyklejonej już do ostoi belki zakładamy jarzmo z przymocowanymi pozostałymi elementami. Na drugi koniec wahacza nasuwamy tulejkę numer sześćdziesiąt pięć i całość zakładamy na krzyżulec.
Koniec drążka numer sześćdziesiąt cztery A zakładamy na korbowód. W taki sam sposób wykonujemy z prawej strony parowozu. Ściągamy korbowód i montujemy wiązary na kołach. Po tej stronie parowozu również naklejamy na czopy imitację nitów, co zapobiegnie wysuwaniu się wiązarów. Wykonujemy tak na wszystkich czopach, za wyjątkiem piątej osi, na którą zamontujemy później dodatkową przeciwkorbę smarotłoczni. Zakładamy korbowód na koło. Przykleimy teraz przeciwkorbę zgodnie z rysunkiem dla strony prawej. Do belek jarzma wsuwamy dwu i pół milimetrowy pręt i montujemy na nim dźwignię numer sześćdziesiąt trzy A zgodnie z rysunkiem. Następnie na belkę zakładamy jarzmo z wodzikiem. Pręt mocujemy w belce dokładnie z obu stron. Następnie na zamocowany pręt nakładamy dźwignię numer sześćdziesiąt trzy. Dźwigni numer sześćdziesiąt trzy A na razie nie przyklejamy na stałe. Wodzik zakładamy na suwak. Następnie drążek mimośrodowy montujemy na przeciwkorbę oraz na jarzmo.
Aby drążek nie zsunął się z przeciwkorby, klejem cyjanoakrylowym pokrywamy końcówkę pręta, zwiększając w ten sposób jego średnicę na samym jego końcu. Następnie po drugiej stronie wodzika na jarzmie naklejamy na czop imitację nita o większej średnicy niż pręt. Nie pozwoli to zsunąć się mu z jarzma. Zakładamy wahacz numer sześćdziesiąt sześć wraz z tulejką numer sześćdziesiąt pięć i wodzikiem numer sześćdziesiąt pięć A. Elementy wahacza od strony krzyżulca przyklejamy klejem do krzyżulca. Następnie łączymy wahacz z wodzidłem suwaka. Wodzidło ustawiamy na razie w pozycji neutralnej, czyli po środku jarzma. Dźwignię numer sześćdziesiąt trzy przyklejamy klejem cyjanoakrylowym do wału po obu stronach parowozu. Zajmiemy się teraz blachami mocowania walczaka. Przygotowujemy wszystkie potrzebne elementy. Zaczynamy od elementów numer sześćdziesiąt siedem A. Najpierw naklejamy w zaznaczonych miejscach półtora milimetrowe imitacje śrub. Imitacje przyklejamy również na blachy numer sześćdziesiąt dwa, sześćdziesiąt siedem oraz numer sześćdziesiąt dziewięć A. Wycinamy teraz elementy numer sześćdziesiąt siedem B, sześćdziesiąt siedem A i sześćdziesiąt dziewięć A. Wszystkie przygotowane elementy malujemy na kolor czerwony farbą Vallejo Model Color siedemdziesiąt dziewięćset osiem.
Po wyschnięciu farby sklejamy ze sobą blachy numer sześćdziesiąt dwa i sześćdziesiąt siedem. Na blachę numer sześćdziesiąt dwa przyklejamy przygotowane w odcinku dwudziestym siódmym cztery elementy numer pięćdziesiąt cztery B, po dwa z każdej strony blachy. Przyklejamy teraz cztery elementy numer sześćdziesiąt siedem A. W oznaczonych miejscach przyklejamy je do blachy numer sześćdziesiąt siedem z obu jej stron. Następne elementy to numer sześćdziesiąt siedem B. Przyklejamy je do blachy numer sześćdziesiąt siedem.
Kolejna blacha, którą przygotujemy, to numer sześćdziesiąt osiem. Na blachę tą również przyklejamy elementy numer sześćdziesiąt siedem A oraz sześćdziesiąt siedem B. Farbą Vallejo z serii Train Color numer siedemdziesiąt trzy zero zero dwa przybrudzimy teraz przygotowane blachy numer sześćdziesiąt dwa, sześćdziesiąt siedem oraz sześćdziesiąt osiem i sześćdziesiąt dziewięć. Metodą suchego pędzla przybrudzamy elementy. Tak przygotowane elementy przyklejamy teraz do ostoi parowozu. Zaczynamy od blach numer sześćdziesiąt dwa i sześćdziesiąt siedem. Smarujemy klejem i przyklejamy w oznaczonym miejscu. Kolejna blacha to numer sześćdziesiąt osiem. Smarujemy klejem i również przyklejamy w wyznaczonym miejscu. Miejsca łączenia blach z ostoją przybrudzamy metodą na mokro kredką A K dziesięć zero trzydzieści.
Kolejne i ostatnie elementy, które w tym odcinku przyklejamy do ostoi, to numer sześćdziesiąt dziewięć i sześćdziesiąt dziewięć A. Przyklejamy je w oznaczonych miejscach do ostoi. Nadszedł czas, aby sprawdzić, czy układ napędowy i parorozdzielczy udało się wykonać jako ruchomy, sklejony z elementów wycinanki i zestawu laserowego. Jak widać, całość działa prawidłowo. Przy próbach okazało się, że wodziki numer sześćdziesiąt i sześćdziesiąt A są zbyt słabe i ulegają ugięciu w trakcie pracy układu, więc nie są w stanie poruszać suwakiem sterującym przepływ pary w silniku. Dlatego wodziki wraz z wahaczem nie zostały sklejone z suwakiem. Można by bez problemu zmodyfikować elementy, jednakże stwierdziłem, że z kilku powodów po prostu szkoda na to czasu. W następnym odcinku wykonamy między innymi stojak kotła, walczak oraz klapę dymnicy. Dziękuję za poświęcony czas i zapraszam na kolejne odcinki kanału Kolejowe Modelarstwo Kartonowe.